Siemaneczko, modziki i wariaciki. Z tej strony Rojadek. No i dzisiaj pogramy sobie w mobilny League of Legends. Oczywiście będziemy grać z tankerami. Lubię tankerów, bardzo, bardzo mi odpowiadają te postacie. Yy, oczywiście idziemy na solo, na, na górę czy na dół, zobaczymy, jak to pójdzie. Yy, dzisiaj jest wtorek, to, wtorkowy odcinek tej gry, więc szykuje się ciekawie. Pójdziemy sobie może Miltanem. Taki chyba to będzie yy, roślinny postać. Roślina drzewna, nie wiem, to może to tak będzie. Ale on jest bardzo O P, bardzo fajny, bardzo, bardzo go lubię. No i zaraz rozpocząć grę, tak? Zaraz powinniśmy rozpocząć grę. Okej. pięć, sześć, pięć do pięciu. Gramy oczywiście przeciwko graczom. Naprawdę bardzo łatwa gra, bardzo łatwo, bardzo łatwa. Wybieramy sobie Miltana za postać, zatwierdzamy i jedziemy z koksem. A jakże, twardy jak skała, taki roślinny, drzewny, nie, to jest chyba, to jest chyba kamienny, to jest taki golem. Tak. Moja postać to y, Miltan, y, gram y, z fokusem i podpaleniem i nazywam się w grze Afgan dwa. Kiedyś moja ulubiona, ulubiona nazwa, kiedyś tak, też tak miałem na imię na YouTubie. Także ruszamy do gry. Gramy przeciwko Dariusowi, Graves, Twist, Twarz, Asa, John i ze mną jest Milton, czyli ja, Aren, Sarah, Ash i Lula. Więc może być ciekawie. Może być ciekawie. Możemy przegrać w tą grze. Nie sądzę, żebyśmy przegrali, bo to jest bardzo łatwa gra. Ale zobaczymy, jak to pójdzie. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Zapraszam wszystkich do lajkowania i komentowania. Subskrybować, subskrybować nie musicie, bo wiem, że niektórzy...
Znajdujesz się na lustrzanej wersji mapy.
Co?
Aleje zostały zamienione.
O, no tak, lustrzana wersja mapy. Ale to jest fajne, że to jest właśnie fajne, że możemy tak patrzeć na lustrzaną wersję mapy. Dobra, najpierw możemy temu tankerowi.
Pomożemy temu tank, nie tankowi, tylko dżunglerowi pomożemy. Co on się tepa? Co on się tepał? A może coś nie kupił, tak? Dobra, idziemy. Pomożemy temu dżunglerowi.
Rozumiem.
Chodź od dżungleru. I atakujemy. Pierwszego stworka musimy im pomóc zawsze.
Pierwsza krew.
O, zginął już.
Sojusznik pokonany.
Czy już nie...
Przeciwnik pokonany.
Dobra. Daję radę, daję radę.
Wieża jest atakowana.
No już atakują moją wieżę. Dariusz. No, dajemy radę. Dajemy radę, tak? To trochę będziemy go bić. O, to już... To trochę będziemy go bić, tak? O, nawet wieży dostał. Po trochu, po trochu. No może go pokonamy nawet. Już prawie go pokonaliśmy. A czy... O, już potki oczywiście, tak. Bo to nie jest bot, tylko gracz.
Dwa trupy.
O, ja uważam, że na, na gracza jeszcze łatwiej jest grać niż, niż normalnie. Jeszcze on się nie tepnął. Tylko wziął potki. A ja dużo many używam. Ba- bardzo mi brakuje many do, do tych, do tych postaci. O, pod wieżą sobie. Ten sobie atakuje. Będziemy go męczyć, tak, będziemy go męczyć. Będziemy go męczyć, tak o. Okej. Po trochu, po trochu, ale bardzo mi będzie brakować many.
Sojusznik pokonany.
Co?
Przeciwnik pokonany.
O.
Trupy w drużynie przeciwnej. Sojusznik pokonany.
O, zaraz przegram. O, panie, już przegrywam, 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 przegrywam. Panie, już ginąłem.
Wieża jest atakowana.
O. Jest, chyba się bardzo kupiłem sobie itemki.
Górna wieża jest atakowana.
Tamten też chyba tepnął.
Już nie potrafię.
Przeciwnik pokonany.
No, to definitywnie to jest kamienny postać.
Dwa trupy.
Kamienna postać.
Przeciwnik pokonany.
No i poziom osiągnąłem, super. Maltese. Fajna postać. Aha, też to mówię, aha. Ode mnie będzie minionki atakować.
O, panie, już, prze, już przegrał, już przegrał.
Udało ci się zabić wroga.
O, super. Pierwsza śmierć moja. Pierwszy kill.
Sojusznik pokonany.
Udany. Weźmiemy sobie tę rocznicę. Ja budę. Punkt teorii zdobyte. Git.
Rozumiem.
A bo jak pierwszy nie dam śmierci, to dostaję po połowę obrażeń, tak?
Seryjnym zabójcą. Przeciwnik pokonany.
Po połowę hajsu. Po trochu będę go bił.
Tak.
Dobra, może podbierze mi, mi Tiada. Ale to jest bardzo dobra postać, bo dużo bije. Tylko czekam, aż pod wieżą mi pójdzie.
Przeciwnik pokonany.
Idę.
Czekam, aż pod wieżą mi będzie, będzie atakował. Okej. Wycofuję się. Przydałaby się regeneracja many. Chyba powinien ulepszyć się.
Tak.
Górna wieża jest atakowana.
Chyba powinien się ulepszyć, dobra. Może go będziemy bić jeszcze. Po trochu, po... O, wycof... Co?
Twoja drużyna zabiła smoka.
Pokonany, panie.
Udało ci się zabić wroga.
No dobra, tepamy się do bazy i kupimy sobie itemki. Bo dwa kile już mam sporo hajsu. To kupimy to i idziemy do atakować.
Przeciwnik pokonany.
Szybciej już.
Już nie mogę, nie potrafię.
Przeciwnik pokonany.
No, co tam? Dobra, może e, pójdziemy sobie na, na środek? Nie, na środek jeszcze nie, nie potrzeba. Trzeba pilnować tę wieżę. Trzeba pilnować e, ósmy poziom mamy, fajnie. Fajnie, o tu wizjer. Wizjera zrobili. Dobra. Aha, to jest taki atak ma.
Seryjny zabójca.
Dobra, atakujemy, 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 atakujemy. Może, może będzie dobrze.
Seryjny zabójca.
Ja będę miał swoją umiejętność.
Dwa trupy. Spustoszenie. Pierwsza wieża zniszczona.
Oj, zabity.
Wykonujesz serię zabójstw.
Cztery zabójstwa, trzy zabójstwa pod rząd. Super.
Druga wieża zniszczona.
U nas dużo killi mamy.
Atakujemy wieżę.
Dobra.
Dobra. Atakuj, atakuj, atakuj. Tylko nie popsuj tak pod wieżę, tak? Nie popsuj tak pod wieżę bardzo. Okej. Punkciory przyznane.
Szybciej już.
O, on już mnie atakuje. A, bo on ma takie przyciąganie, tak jak ten. Blizzard. Takie przyciąganie ma.
Spustoszenie.
Na razie go nie, na razie go tak obijemy. Sam siebie też obiłem.
Przeciwnik pokonany.
Przeciwnik pokonany. A, taki wisier.
Wróg sieje spustoszenie. Nie do powstrzymania.
Dobra, no może, może, może troszeczkę śmiałości niego damy, to troszeczkę życia sobie weźmiemy.
Koniec serii.
dziewięćdziesiąt życia, dziewięćdziesiąt cztery życia. To, mm, ukryjemy się. A i będę się tak bawił z nim, z nimi.
Dominacja.
Dominacja. Wieżę mu obijamy.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, wycofujemy się. Okej. O, nawet fajnie mi idzie. Już mam trzy kile. O, ktoś inny przyszedł. Ktoś groźniejszy. Mogę zginąć. Ej, gdzie on się tepnął?
Bosko.
Dobra. Ale tak mnie nie obije tak dużo. O, idziemy z mocą. Łabudu. I pokonany.
Przeciwnik pokonany. Nie do powstrzymania.
A tamto idzie pod wieżę? Lulu? Naprawdę?
Wroga wieża zniszczona.
Dobra, dajemy radę. I piebudu.
Spustoszenie.
Nieustraszony, nieustępliwy. Żegnaj. Piebudu. No. Kupiłem sobie damki. Może pójdziemy na środek. Jak już wszyscy idą na środek, to pójdziemy na środek.
No to będzie chyba łatwa gra, dwadzieścia pięć killi na sześć schodów. Będzie bardzo łatwa gra. A teraz co ty tu robisz? Co ty tu robisz? Co ty tu robisz? Nie budu. Troszkę jej zwolniłem.
Górna wieża jest atakowana.
No tak mana.
Górna wieża jest atakowana. Bosko.
No i co z tego, jak teraz będę na ten, na wieżę będziemy bić. Wycofujemy się.
Twoja drużyna zabiła smoka.
No to bijemy ten inhibitor.
Górna wieża jest atakowana.
O panie, to się zaczyna gra. Zaraz zginę.
Legenda! Jesteś nie do powstrzymania. Seryjny zabójca.
Hahaha. Zabite, zabite cię, koniec śmierci.
Koniec serii.
Ale zaraz wygramy stówę. O patrz, jak wygrywamy. No się nie drodze chyba wygramy. Ale oni się chyba tepają do bazy. A, jeszcze biją te stworki, tak? Ale dużo mają tego, regeneracji. Dobra, to idziemy na dół. Pomóż mu. Grup, grupowo idziemy. No chyba zginie on.
Nie do powstrzymania.
Trzymania. Idziemy grupowo.
Dobra.
Grupowo. Mam jedenasty poziom już.
Legenda!
Legenda.
Sojusznik pokonany. Koniec serii. Wroga wieża zniszczona.
No bierz to. Dobra.
Jasne.
No, my bardziej skupimy się na
Herolda. Przeciwnik pokonany.
zabity.
Dobra.
Asha jest dobrą postacią.
Prosto między oczy.
O. A tu jego się zgubienie jest. O, wizja znowu patrzy, gdzie jesteśmy.
Sojusznik pokonany.
Czemu się sam?
Udało ci się zabić wroga.
Dam radę go.
Dobra.
Pustoszenie.
Puszczenie.
Przeciwnik.
Tylko ten wizję mi się skaca. Te, ta chmura. Bo wtedy nie mogę atakować żadnego gracza. O panie.
Przeciwnik Unicestwienie.
Pokonany. O panie, o panie. I pokonani. Panie, wszyscy pokonani. Dobra.
Zwycięstwo!
Zwycięstwo jest, jest zwycięstwo. Dobra, ja też się wam pożegnam. Żegnam was, Rojadek, i trzymajcie się. No i cześć. Do następnego odcinka. Pa!